Sen na wszystkich nieświętych wiersz. Śniło mi się, że odbywała się nade mną dintojra, publiczne rozcinanie ciała, wyjmowanie mego serca na stół rzeźniczy. Zemsta za ujawnienie tego, co wszyscy wiedzą. Jak groźna może być książka? Niewinne słowa, te same, których używamy na co dzień, te same, a jednak bolesne. Uderzenia punktem w samo serce, zagrożenie oceną, co wydobywa istotę tego systemu, bycie ocenianym, bycie zdegradowanym, bycie ostatecznie zgnojonym, co staje się moim udziałem na tej publicznej radzie rozstrojonych poczuciem winy logarytmicznych sędziów. Piłatów tysiące na mackach matematycznych dronów przylatują, behemoty wypluwające śliskie wzory, których sami nie rozumieją. W końcu zadano cios. Ostateczna cisza w łomocie serca. Tak, kochani prokuratorzy, to wy przyczyniliście się nie tylko do mojej śmierci, ale i do zgonu myśli zakorzenionej w sercu.